Cześć, Haki z tej strony. E, Za mną jest poznański protest przeciwko ACTA. Zebrało się dobrych parę tysięcy osób. No ja oczywiście przyszedłem tutaj, żeby popierać ACTę, sprzeciw przeciwko tej umowie. E, powszechny błąd, nie, nie, nie sprzeciwiamy się podpisaniu, bo to już jest musztarda po obiedzie. Sprzeciwiamy się wprowadzaniu praw, które e, ta umowa zobowiązuje państwa. Tak więc, no, jak się podpisało, no to chyba jakoś trzeba by się z tego jakoś wycofać, bo jeszcze długa droga, zanim te wszystkie prawa zostaną wprowadzone. Natomiast, no, ma być er pe gowo, tak więc będzie. E, dwadzieścia lat temu, trzydzieści lat temu, e, jeśli nie więcej, e, powstała gra Cyberpunk, która realizowała pewną wizję świata, w której społeczeństwo zostało złamane, e, społeczeństwo jest kontrolowane przez media, kontrolowane przez korporacje i to się właśnie dzieje. E, ACTA właśnie próbowała nas zbliżyć do tej wizji cyberpunka, gdzie jedynie postacie graczy są tymi jedynymi osobami, które nie dały się złamać, jedynymi osobami, które walczą z systemem, walczą, walczą z korporacjami. Natomiast cała reszta ludzi jakby poddaje się i biernie uczestniczy w tym, w tym całym cyrku i daje się wykorzystywać. Jak widać, trudno będzie zrealizować tą wizję. <laughs> Tak więc ten, ten cyberpunk nie wiem, czy nam wypali w takiej wizji, jak, jak był trzydzieści lat temu. Właśnie wydawany jest, dzisiaj na Facebooku widziałem zdjęcie w twardej oprawce InterFace Zero. Czekam, aż przyjdzie do mnie w przyszłym tygodniu. Coś mam problemy z ostrością. Stanę bardziej w świetle. I e, jestem ciekaw, jak tam sobie poradzili z tym, właśnie z tą sytuacją. Czy, czy według nich um, ta, ta wizja cyberpunkowego społeczeństwa jest właśnie taka uległa, która je tą papkę medialną, e, daje się odurzać narkotykami w wodzie i jest cicha, spokojna, daje się wyzyskiwać? Czy być może dzieje się tam coś takiego?
Teraz będę krzyczeć. To jest pająk, który ma na sobie dolara, bo wiesz, rozumiesz, to chodzi o to, że e, korpo chcą nam zagarnąć wolność w sieci, no bo to jest wszystko zmontowane właśnie przez korporacje po to, żeby złapać nas w pułapkę i zrobić z nas idiotów. Także łapy precz od wolności w internecie.
Co jest takiego złego w, w umowie ACTA, że przyszłaś tu jej się sprzeciwiać?
No dla mnie największym problemem jest to, że nagle zaczniemy być tak dalece kontrolowani, że no po prostu martwi mnie fakt, że w każdej chwili ktoś będzie mógł uzyskać dostęp do moich danych osobowych i to właściwie najbardziej mnie irytuje w całej tej sprawie. Może nawet niekoniecznie sama walka z piractwem, bo ludzie do tego często to sprowadzają, a to właściwie nie o to chodzi. Okej, walka z piractwem jest jak najbardziej w porządku, ale dla mnie największym problemem są właśnie te ograniczenia prywatności. Całość skupia się wokół tak zwanych dzieci Neostrady, które co prawda krzyczą, że chcą w dalszym ciągu dzielić się swoimi plikami na torrentach i tak dalej i jak można to zabronić, ale największym problemem jest właśnie cenzura, właśnie ograniczenia naszych swobód obywatelskich.
Cześć, kilkanaście godzin temu byłem na pikiecie przeciwko ACTA. Pewnie widzieliście to przed chwilą, ponieważ pomyślałem, że dogram jeszcze ten kawałek, jeszcze ten fragmencik, ponieważ coś do mnie przyszło pocztą. Tak, dokładnie. W międzyczasie dostałem podręcznik wydany przez Gramele. Jest to najgrubszy podręcznik. Pokusiłem się dlatego też o to, żeby kupić go w twardej oprawce. Ja mam numer dwunasty, to jest y, seria limitowana, ona przychodzi wraz z taką, z taką książeczką. Mam numer dwunasty, niestety ten numer się rozmazał. <laughs> Będziecie musieli mi uwierzyć na słowo, że tu było dwanaście. Jeszcze jakiś czas. A nie, w sumie widać, coś, coś tam widać. Widzicie? Mam nadzieję, że widzicie. O, teraz powinniście widzieć. No nic, dobra. Um, e, fajna rzecz, drobnostka, ale szalenie cieszy. Tu jest logo Gry Fabularnej T V. <laughs> Fajna sprawa. Podręcznik przyszedł w całości, niestety troszkę, troszkę się uszkodził w podróży, a dziwne, bo otworzyłem, przy, jak przyszedł kurier, to przy nim otworzyłem paczkę, sprawdziłem, czy po prostu wszystko jest, bo oprócz tego podręcznika coś jeszcze tam zamawiałem. Coś jeszcze przyszło. Natomiast no nie zauważyłem tego zgniecenia, bo samo opakowanie było, było w porządku. Podejrzewam, że to wina drukarni tak naprawdę, ale pewności, pewności nie mam. Tak więc, no nic, no. Pewnie i tak sam wcześniej czy później <laughs> zgniótłbym ten róg. Nie jestem osobą specjalnie dbającą o książki, tak więc często w moich książkach są jakieś notatki ołówkiem, czy nawet długopisem. Jakoś pod tym względem nie jestem sentymentalny. To jest dla mnie narzędzie, z którego korzystam, jak mam młotek. To również podczas wbijania twardych gwoździ na młotku pojawiają się małe odkształcenia, również na takim podręczniku. Dopóki podręcznik spełnia swoją funkcję, to uważam, że o niego dbam. Jeśli ma, jest w całości um, i można przeczytać jego treść, to, to dla mnie to, to jest nadal dbanie o, o podręcznik. A to, że jest cały wymacany, e, popisany, <laughs> czy gdzieś tam zarysowany, to mi to specjalnie nie przeszkadza. Ale miałem mówić o InterFace Zero, a nie o sobie. <laughs> InterFace Zero, bardzo fajna książeczka, tak jak mówiłem wcześniej, e, najgrubsza, jest zszywana, a nie klejona. Znaczy nie znam się na tych wszystkich sposobach, tych sposobach montowania tych książek, natomiast myślę, że to jest kwestia twardej oprawy, że, że to jest ten, ten materiał, przez co książeczka bardzo fajnie się, się otwiera i bardzo wygodnie się ją czyta. Um, bardzo to lubię. Tak naprawdę to chyba po raz pierwszy otworzyłem ten podręcznik, bo książka, tak jak mówiłem, przyszła, przyszła niedawno. Um, wraz z tym podręcznikiem i ładną okładką doszedł jeszcze dodatek w wersji limitowanej, który mówi o psionicze. Psionice. Psionika, psionice, C. Psionice. Psocesie. E, czyli takich sztuczkach dla, dla postaci, żeby się psocić właśnie e, mistrzowi gry i psuć mu scenariusz. <laughs> Haha. E, mówię o tym, bo wielu mistrzów gry nie lubi e, mieszać e, magii w e, futurystycznych, futurystycznych e, settingach. To jest wyraźnie futurystyczny, widać po, po okładce, ma to być następna cyberpunka, o czym już wspomniałem. I te książeczki dostaje się w limitce. Ja się wezmę za czytanie tego podręcznika. Jeszcze muszę jeszcze jeden podręcznik skończyć, zanim wezmę się, się za ten. I jak tylko przeczytam, albo przynajmniej zapoznam się z jego treścią na tyle, żebyście, <laughs> żebym mógł coś więcej powiedzieć, to oczywiście zrobię wideo i pokażę Wam, co masz w środku, kotku. A na razie mogę Wam jedynie pokazać mniej więcej, czego możecie się spodziewać. Ja może tak przekartkuję na szybko. No, tak więc na, na ten moment Wy widzieliście więcej z tego podręcznika niż ja. Jak widać, nie ma zbyt dużo kolorowych rysunków i ma bardzo dużo treści. Tej treści opakowali tutaj dość sporo od, um, od marginesu do marginesu. Um, no ale widziałem, jak wygląda um, autentyczny podręcznik. On jest w większym formacie i chyba niewiele, e, chyba niewiele, niewiele cięższy niż, niż ten. Tak więc z takiego dużego formatu musieli to jakoś zzipować do mniejszego i dali radę. Trochę się martwiłem o to, jak oni sobie z tym, z tym poradzą. Poradzili sobie. Ile to jest stron? Pram, pram, pram.
trzysta pięćdziesiąt stron. trzysta pięćdziesiąt stron, gra InterFace Zero. Czekajcie na moją recenzję, albo nie czekajcie i od razu sobie kupcie, bo to fajny system i, i wydawnictwo Gramel, mimo że zarabia również na prawach autorskich i również zależy im na tym, aby nikt ich nie kopiował i żeby darmowe P D F-y z ich grami nie pojawiały się w internecie, to mimo to również są przeciwko ACTA, więc no na pewno nie mogą być źli. Piotr nie jest zły. Tak więc on nie jest zły, jego gry nie są złe, InterFace Zero z pewnością również. Um, czekajcie na następne filmiki. Cześć.